W tej lekcji omówię funkcję WYSZUKAJ PIONOWO oraz X.WYSZUKAJ. Pokażę Ci, jak te funkcje działają oraz którą polecam używać. Funkcja WYSZUKAJ PIONOWO oraz X.WYSZUKAJ są to dwie funkcje, które potrafią odnajdywać informacje we wskazanym obszarze. Obie te funkcje w podstawowym użyciu mają dokładnie takie samo działanie, używa się ich tylko troszkę inaczej. Funkcja X.WYSZUKAJ jest to ulepszona wersja funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. Polecam Ci używać funkcji X.WYSZUKAJ. Natomiast funkcja X.WYSZUKAJ, ona nie występuje w starszych wersjach Excela, dlatego warto, żebyś wiedział, że masz do tego alternatywę w postaci funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. A teraz postaram Ci się zobrazować działanie tej funkcji. Zobacz, na ekranie widzisz teraz listę pracowników i moim zadaniem jest odszukanie na tej liście daty urodzenia wybranego przeze mnie pracownika. Gdybym miała robić to zadanie, mając przed sobą zwykłą kartkę papieru, to wyglądałoby to w ten sposób, że myślę sobie, że chciałabym odszukać datę urodzenia dla Jana Kowalskiego. Czyli w kolumnie z imieniem i nazwiskiem pracownika szukam na mojej liście Jana Kowalskiego. Jak znajdę Jana Kowalskiego, to przechodząc w prawą stronę odszukuję we właściwej kolumnie jego datę urodzenia. I teraz to działanie manualne musimy przetworzyć na język Excela i wykorzystamy do tego działanie funkcji X.WYSZUKAJ albo funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. Zrobiłam sobie u góry trochę miejsca w arkuszu i zaczniemy może od funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. Zaczynam pisać funkcję, czyli znak równa się, następnie zaczynam pisać funkcję WYSZUKAJ i mamy funkcję WYSZUKAJ PIONOWO. Strzałeczką zjeżdżam w dół na drugą pozycję, tabulatorem wchodzę do funkcji i zauważ, funkcja ona ma cztery argumenty. Pierwsza to jest wartość, której szukam, następnie to jest tablica, w której będę szukała, potem mamy numer indeksu kolumny oraz przeszukiwany zakres. Ta funkcja ma cztery argumenty, z tego ten ostatni argument jest opcjonalny, ponieważ znajduje się w nawiasie kwadratowym. I teraz tak, czego ja szukam? Popatrzcie, ja miałam karteczkę wcześniej, jak szukałam tego tak ręcznie na liście i szukałam imienia i nazwiska mojego pracownika, czyli ja muszę albo ręcznie wpisać to imię i nazwisko pracownika, albo wskażę kolumnkę, w której znajduje się to imię i nazwisko pracownika, dla którego chcę poszukać moją datę urodzenia. W takim razie wyjdę na chwilę z tej funkcji, czyli klikam Escape, przejdę do komórki, powiedzmy D1 i wpiszę imię i nazwisko pracownika, dla którego chcę znaleźć tą datę urodzenia. Czyli ustawiam się w komórce na przykład D1 i wpisuję Antoni Kapel. Ustawiam się w komórce E1 i zaczynam pisać funkcję. Równa się, WYSZUKAJ PIONOWO Tabulatorem z powrotem wchodzimy do funkcji. I teraz szukana wartość to jest Antoni Kapel. Wskazuję komórkę D1. I teraz mogę przejść już do kolejnego argumentu. Klikam średnik i zauważcie, na ciemno podświetliła się tutaj tabela tablica. I teraz ja muszę wskazać tabelę, tablicę, czyli tą listę, gdzie znajduje się to imię i nazwisko tego pracownika, którego szukam. Tylko warunek jest taki, że to imię i nazwisko pracownika musi być w pierwszej kolumnie zakresu, który będę zaznaczała. Czyli ja nie mogę zaznaczyć tego zakresu w ten sposób, bo w tym momencie pierwszą kolumną, którą zaznaczam, jest ID pracownika. Ja muszę zaznaczyć tą kolumnę, w której znajduje się imię i nazwisko pracownika, czyli dokładnie ta nazwa, która znajduje się teraz w komórce D1. Zaznaczę sobie aż do kolumny K i przejdę do wiersza, powiedzmy 120. Przejdę do samej góry i mam zaznaczony właściwy zakres. I teraz dobrą praktyką jest to, żeby ten zakres od razu blokować. Wciskam na klawiaturze F4 i mój zakres zostanie zablokowany jakby dwustronnie, czyli dolary zostaną dodane przed literkami i przed cyframi, zarówno w zakresie początkowym, jak i końcowym. I to jest mój drugi argument funkcji. I teraz klikam średnik i przechodzę do trzeciego argumentu, czyli numeru indeksu kolumny. Indeks kolumny to jest podanie numeru kolumny, w której znajduje się szukana nasza wartość. Naszą szukaną wartością jest data urodzenia i teraz licząc od pierwszej kolumny, w tym naszym zaznaczonym zakresie, teraz tutaj widzisz ten zakres na czerwono, liczymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I ta kolumna, w której znajduje się data urodzenia, to jest kolumna numer 7 w zaznaczonym zakresie, dlatego tutaj w funkcji trzeba wpisać numerek 7. I przechodzimy do ostatniego argumentu. Zapamiętaj sobie, że wpisujemy tutaj 0, ponieważ będziemy szukać dokładnie. W 99 przypadkach wpisuje się 0. Rzadko się zdarza tak, żebyśmy szukali wartości przybliżonych, ale ważne jest to, żeby to 0 wpisać, ponieważ jeżeli nie wpiszemy tego zera, no to mimo tego, że na liście nie będzie takiej osoby, to Excel poda nam najbliższą pozycję, która spełnia tam jakieś kryteria. Dlatego pamiętajcie, ostatnim argumentem tej funkcji jest 0. Zamykam nawias, wciskam Enter. No i zauważcie, data dla Antoni Kapel została wyszukana z naszej listy. Kiedy spojrzę na listę, to mamy tutaj faktycznie 27 maj 1985. Weźmy jeszcze jakieś imię, inne imię i nazwisko. Józef Orski. Skopiujemy tą nazwę. Wklejemy jaką wartość. 28 kwiecień 95. 28 kwiecień 95. Gdyby się okazało, że są dwie identyczne pozycje na liście, czyli mamy dwa identyczne imiona i nazwiska osób, to Excel zwróci datę urodzenia tego pierwszego pracownika, który znajduje się na liście, czyli tego, który znajduje się wyżej, ponieważ on wyszukuje Od komórki szóstej, czyli od góry do dołu. Funkcję WYSZUKAJ PIONOWO sobie omówiliśmy, to teraz przejdziemy do funkcji X.WYSZUKAJ. Powiedziałam na wstępie, że ona jest ulepszoną wersją funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. Ona ma więcej możliwości, ale ja pokażę Ci tylko tą podstawową, którą najczęściej się wykorzystuje. I powiedziałam także, że jest łatwiejszą funkcją. Sam się przekonasz, jak zobaczysz, jak działa. Ustawię się w komórce E2 i zacznę pisać funkcję X.WYSZUKAJ, czyli równa się x.wyszukaj. Przechodzę do funkcji X.WYSZUKAJ strzałeczką, tabulatorem wchodzę do funkcji i pierwsza opcja to jest szukana wartość. Czyli tak jak w funkcji WYSZUKAJ PIONOWO wskazuję imię i nazwisko mojego pracownika, więc wskazuję komórkę D1, wciskam średnik i przechodzę do kolejnego argumentu. Kolejnym argumentem jest szukana tablica. Tylko tutaj działa to troszkę inaczej. Nie trzeba zaznaczać takiej dużej tablicy, jaką zaznaczaliśmy w funkcji WYSZUKAJ PIONOWO. Trzeba wskazać kolumnę, w której znajduje się imię i nazwisko pracownika, czyli ta nasza szukana wartość. Zaznaczam dane od komórki D6. Zauważcie, tutaj mi się zakres zaczyna powiększać. Nie muszę zaznaczać całego zakresu, wystarczy, że tutaj dopiszę końcową wartość, powiedzmy 120. Wstawiam także dolary, czyli ustawiam się na dwukropku, wciskam F4 na klawiaturze i w tym momencie zablokowałam zakres. I kolejnym argumentem jest zwracana tablica, czyli tam, gdzie znajduje się data urodzenia, czyli pomijany jest ten argument z tym indeksem kolumny, nic nie trzeba liczyć. Wystarczy wskazać kolumnę, gdzie znajdują się wartości, te, które my poszukujemy. Czyli zaznaczamy w tym momencie kolumnę J, bo są to nasze daty. Znowu wpisuję do wiersza 120, bez zaznaczania wpisuję końcowy zakres. Ustawiam się na dwukropku, zaznaczam go, wciskam F4 na klawiaturze. I kolejne argumenty tej funkcji to są już argumenty opcjonalne, one są w nawiasach kwadratowych. No i jak widzieliście, w funkcji WYSZUKAJ PIONOWO mieliśmy jeszcze 0, które musieliśmy pamiętać. Tutaj standardowo jest ustawiona wartość domyślna jako szukanie dokładne, dlatego możemy sobie ten argument tutaj pominąć. Zatem zamykamy nawias, wciskam Enter i zauważ, data nam się pojawiła w formie liczby. Wystarczy, że zamienimy tą wartość na datę krótką, no i mamy już te same wartości. Jak zmienimy imię i nazwisko naszego pracownika, to dokładnie te same wartości są wyszukiwane. Gdybyśmy wpisali jakąś wartość, która nie znajduje się na liście, to zauważcie, pojawiają się błędy. Skoro pojawiły nam się błędy, to napomknę Ci jeszcze o fajnej możliwości funkcji X.WYSZUKAJ, a mianowicie takiej, że jeżeli funkcja nie znajdzie danej pozycji na liście, czyli w tym momencie naszego imienia i nazwiska pracownika, ponieważ ja tutaj zmieniłam i dodałam literkę A na końcu i taki pracownik nie znajduje się na naszej liście i zamiast pojawienia się tego błędu, to możemy w funkcji X.WYSZUKAJ określić, co ma się pojawić zamiast tego błędu. Jeżeli chcielibyśmy, żeby pojawiła się komórka pusta, czyli wciskam dwa cudzysłowia, klikam Enter, pojawiła się komórka pusta. Jeżeli chcielibyśmy, żeby pojawił się jakiś określony tekst, to wpiszemy na przykład nie znaleziono na liście. Kliknę Enter i zamiast błędu pojawi się właśnie taki tekst. I teraz, kiedy już wiesz, jak działa funkcja X wyszukaj oraz jak działa funkcja wyszukaj pionowo, to sam możesz ocenić, która będzie dla Ciebie bardziej przyjazna i prostsza w użytkowaniu. Ja polecam Ci używanie funkcji X wyszukaj, natomiast jeżeli nie masz takiej możliwości, no to funkcja wyszukaj pionowo ma także ogromne możliwości. I w tej lekcji to już wszystko. Zaznacz, że została przez Ciebie obejrzana, no i od razu otwieraj następną.